No, witam serdecznie, Lukas z tej strony. Zapraszam Was na materiał związany właśnie z Linuxem. Dzisiaj troszeczkę aktualizację, co się dzieje na laptopie. Trochę popracowałem wczoraj nad, nad moim Linuxem, który jest teraz właśnie tutaj na laptopie. Powiem, że no, powiem tak. Poczekajcie, sobie włączę. Co u mnie słychać? No. Co u mnie słychać? A porządeczku. Yy, powiem tak. Nadal nie wiem, jak mam ustawić yy, rozdzielczość, ponieważ widzę, że spieprzony się, spieprzy mi się rozdzielczość. I nie wiem, co mam zrobić. Muszę się zastanowić, jak ja mam to nagrać. Poczekajcie, to jest taki tekstowy, zobaczymy, jak to się zrobi. Zrobimy na zewnętrznym ekranie, zrobimy. O, powinno być już lepiej. O, ok. Bo zmieniłem troszeczkę ustawienie. E, troszeczkę dodałem programów, mianowicie ułatwiłem sobie życie teraz. E, przede wszystkim zauważyłem, że Mozilla na tym komputerze nie działa tak, jak powinna być, ale za to fajnie zrobiłem sobie ustawienia. E, tak, troszeczkę zrobiłem mm, inaczej ustawienia. Pulpit. E, nie. E, zrobiłem tak pobrane. Tak, na razie tylko chcę zobaczyć jeszcze, czy pokażę Wam na Operze. No, tak, Operze. Mhm. Że Operę chcę zainstalować, zobaczymy, jak to będzie działało. Mianowicie zrobiłem tak e, Oper, e, no, e, czekajcie, bo może mi się nie chce otworzyć. A, częściowo pobrane. O. Wczytywanie. Troszeczkę mm, o to mi chodzi. No, zobaczymy. A, nie ma. Wczytywanie i mm, powiem, że fajnie, bo chcę przetestować też Operę przede wszystkim. I mamy wczytywanie to. Zanim to się wczyta, to pokażę Wam programy, które są. Dorzuciłem tak w narzędziach, w narzędziach, narzędziach dorzuciłem kilka programów, mianowicie nie, narzędzie programowania. Hmm. Przede wszystkim troszeczkę system dałem, mianowicie dałem do dysków. O, nawet zobaczymy, jak to działa. Ero, o, Ero. To dobrze wiedzieć. To muszę wywalić. B, B. Tak, system. Narzędzia systemowe dodałem. To mi jest potrzebne. Zobaczymy. No właśnie, narzędzie ping. Mogę sobie spingować. Skanowanie programu, wyszukiwanie, U R L, nazwa domeny, narzędzie. To jest bardzo mi dla mnie potrzebne. W systemie. Co tam jeszcze dodałem?
Dodałem ten programik. Biuro nic nie dodawałem chyba do biura. Grafika. Kontrast. Do serwerów F T P dodałem, czyli serwer F T P, Google Chrome. O, muszę zobaczyć, czy działa Google Chrome, bo dodałem wczoraj, wychodziłem od razu do pracy i zobaczymy, czy działa. Jak lepiej, muszę zobaczyć, czy lepiej będzie działał Google Chrome, czy będzie lepiej działał e, troszeczkę inny. E, co tam jeszcze dodałem? Wczoraj mało dodawałem, bardziej graficznie zmieniałem troszeczkę, żeby trochę lepiej to działało. E, witamy w Google Chrome. O, e, ustawię przeglądarkę domyślną. No dobra. Jak to wygląda? Lepiej chyba działa. Powiem, że nie loguj się. Nie loguj się, bo nie chcę, żeby mnie na razie nalogowało. Chyba e, rzeczywiście lepiej działa. No, trochę lepiej działa. Zobaczymy. O, no. A gdzie jest kropka? Tyle. Mhm. Zobaczymy. Chyba trochę lepiej działa. No, trochę lepiej działa. Wiem, że to trochę mógłby, przydałoby się ramu więcej, a on jest tylko do diagnozy. Właśnie, jakie zastosowanie bardziej to jest? E, e, zobaczyć, czy klient ma, może internet odpalić, e, czy narzędzie. Przede wszystkim chcę narzędzia, dużo narzędzi. E, narzędzia e, do oczyszczania systemu mam jakieś. E, co tam jeszcze? Płyty potrzebne mi, bo to jest potrzebne. I jaki do, do narzędzia do rzutów ekranu. Co jeszcze tutaj będzie? Naukowe to nie. Narzędzie systemowe. Z tego wylecą prawdopodobnie wszystkie, wszystkie gry. Tutaj jest wolna, zaporę sieciową dałem, zarządzanie dyskami. Co tam jeszcze jest? O, zarządzanie dyskami. Muszę to zobaczyć.
O! Mm. Zaporę sieciową oczywiście dałem. No tą podstawową zaporę sieciową, która jest. Mm. Więc mm. O, można tutaj sobie zobaczyć. Mm. Mhm. No to jeszcze tutaj dałem. Wczoraj się mało bawiłem, tylko podstawowe programy. Dzisiaj będę go jeszcze bardziej ustawiał, tylko muszę zobaczyć, ile jeszcze mam baterii. O, godzinę to jeszcze. Tak. Powiem szczerze, że miałem, miałem ochotę wymienić mu baterię, ale widzę, że ta bateria długo trzyma. Tutaj jeszcze dodałem edytor, czytnik kanału R S. To jeszcze tutaj klient pocztowy. Dodałem klienta pocztowego, ale nie będę go chyba z niego korzystał. Ale też jest bardzo fajna rzecz. Mhm. Mm. Fajne, nawet fajnie wygląda. Zjadliwy jest, powiem. Dobra. Co jeszcze tutaj dodałem? Dwa chyba programy jeszcze dodałem, ale wywalę gry. Bo jak... O, chwilę z ile powinna działać. Czyli przeglądarka F T P. To mi się bardzo przyda. Co jest w planach? W planach jeszcze jest, żeby można tablicę N T F S-a dwójeczkę zrobić. I jeszcze chcę zobaczyć, jak działa tutaj Steam. Ale to zobaczymy i, i ile to będzie. Będzie ten.
Ile będzie, ile będzie ten, ile będzie mnie, ile będzie ten. Chciałbym zobaczyć, jakie w ogóle można sterowniki, czy można sterowniki. Mam do Was pytanie, czy w Linuxie trzeba zainstalować sterowniki? Druga sprawa. Narzędzia, narzędzia na razie nie będę zostawiał. Bardziej potrzebuję system. Konsolę. Oczywiście mamy, dużo dodawałem tych zarządzanie partycji. To muszę zobaczyć, czy to będzie działało, bo coś mi się... No, jest dobrze, jest dobrze. Czyli to działa. To jest taki, mówię, typowo taki wół roboczy będzie. On nie będzie używany jako ten. Bardziej on będzie... Potrzebowałem Linuxa, żeby... O, jeszcze dziennik dodałem i czyszczenie, narzędzie do archiwizacji. O, to też dodałem. Aha, czyli to można, tak, fajnie, to jest takie do kopii zapasowych, fajnie. Co jeszcze tutaj dodałem? Internet, chyba internet. Dużo rzeczy dodałem do internetu. Co to jest? Bo nie znam tego. Odkrywam z wami troszeczkę programy, co to są. Hmm. No, powiem, że fajnie się jak na system operacyjny jest tak. I chyba trochę... O, i zmieniłem grafikę K D E. Dzisiaj będę się bawił z... Znaczy będę go ustawiał w troszeczkę bardziej, jakby wytłumaczyć, bardziej graficznie. Jeszcze muszę jedną rzecz do narzędzia. Do dysków muszę jeszcze dać jeden program do odzyskiwania danych, bo też są. I chcę zainstalować jakiegoś antywirusa. O, i Crystala. Znalazłem taki programik. To chyba też jest jakaś przeglądarka, mi się wydaje.
Dobra. Zobaczymy, co to jest w ogóle. Oj, nie znam tego. O, nie znam. A, Krystal. O, to jest taka A. To jest też coś, coś innego. Nie znam tego programu, szczerze mówiąc. Ja Linuxa nie znam. Ale patrzę, co tutaj jest. Fidisk. Do, do, do tego. Hmm, ośrodek informacji. Jeszcze zobaczymy, co to, to jest ośrodek informacji. Muszę zobaczyć. A, jeszcze ośrodek informacji dodałem. Mm-hmm. O, to jest fajnie, bo można zobaczyć jak to. Mm. Chyba troszeczkę lepiej chodzi, mi się wydaje. Ale ma troszeczkę jednak jeszcze, jeszcze ma no, zużycie procesora. Strasznie ma, strasznie dużo zużycie procesora ma. Muszę coś zobaczyć. No, jeszcze urządzenia. Co tutaj mamy za urządzenia? O, procesor. Intel Atom. O, P C A. Stan Smart. O, tak z ciekawości, jak ten dysk wygląda. Dobra. Hmm, o co sobie jeszcze? Zobaczymy, co jeszcze tutaj chcę zobaczyć. Nie, nie chcę pokazać numeru seryjnego. Hmm. No tak, ma dwa giga ramu, to jest silniki, wiesz, troszeczkę sobie słabo się dzieje, ale nie jest źle. No, fajnie, nawet jest dobrze. To mi się podoba w tym, że on bardzo ma fajne, fajnie, że on zrobiony jest. Dobrze, wspomnę to. E, jeszcze co tutaj jeszcze jest do... Powiem, że wolę tego Chroma, szczerze mówiąc, bo Chrome jest troszeczkę lepszy jest.
O, o, a ten troszeczkę zaczął oddychać bardziej. Jak go słyszycie, to trochę zaczął bardziej oddychać, ale nie jest zły. Ja jestem zadowolony, bo dużo rzeczy, mało rzeczy wczoraj zrobiłem, w sensie mało. O, i to jeszcze co to jest? Nie znam. Będę patrzę i to chyba jest do dysków. O, nie widzę. Fajny ten, fajne otoczenie ma. <clears throat> Co jeszcze tutaj jest? Zastanawiam się, co tutaj jeszcze dać. Mi się wydaje, że wszystko jeszcze. Jeszcze muszę jedną rzecz zrobić. A mianowicie strasznie się długo włącza ten program. Jeszcze tutaj jest jeden program. To jest. A, to jest do grafiki. A. Mhm. To jest do dokumentów? O, fajnie. Fajne. No takie fajne to odtworzenie. To mi się nie wiem, czemu mi się nie chce otworzyć trochę. Blendera tutaj nie będę instalował, bo ale nie opłaca się. No tutaj już OpenOffice. Jest w ogóle OpenOffice tutaj zainstalowany? O, jest. Tak, zobaczymy, jak to działa OpenOffice. W ogóle jeszcze nie odpalałem. I zobaczymy. No, jestem zadowolony. E, Powiem, że jestem bardzo zadowolony z tego. I no, to było. OpenOffice się nie chce otworzyć. O, jest. Dobra.
Mhm. No okej. Nie, w miarę dobrze się, w miarę wygląda, jak pisze się. O, okej. Jak na komputer. To z, powiem tak, ten komputer ma, e, ja się nie dziwię, że on się tak muli, bo on to, ten komputer ma, mój telefon ma większy procesor. No niestety. A ja nie chcę zmieniać komputera, bo właśnie takiego laptop, laptopa potrzebuję takiego mniejszego. Mm, więc jest dobrze. Mm, no dobra. E, subskrybujcie, komentujcie, łapeczkę w górę. Do usłyszenia wam. Trzymajcie się, hej. Ja uciekam dalej robić tego kompa.